Jej gwarancją znak kontroli. Automatyzacja obróbki skrawaniem polega m.in. na automatycznym podawaniu i mocowaniu przedmiotu obrabianego. Do podawania indywidualnego przedmiotów większych na obrabiarkę stosuje się często przenośniki podwieszone. Umożliwiają one transport przedmiotu wolną trasą do stanowisk obróbczych. Dostarczone do linii obróbczej wały korbowe silnika samochodowego są przenośnika skokowego. Podajnik dźwigniowy umieszcza wał korbowy w szczękach pryzmowych, w których jest mocowany za pomocą urządzenia pneumatycznego. Po wykonaniu operacji wiercenia przedmiot zostaje podany do dalszej obróbki. Na odrębnym stanowisku dokonuje się wyrównoważenia wału korbowego. Oto obrotowe podpory wyrównoważarki z elektronicznymi czujnikami. Automatyczny podajnik umieszcza sprawdzany wał korbowy na podporach wyrównoważarki. W spoczynku i w ruchu obrotowym dokładność wyrównoważenia statycznego i dynamicznego określają wskaźniki elektroniczne. Następnie sprawdzany wał korbowy zostaje automatycznie umieszczony na stanowisku obróbczym wyrównoważarki, gdzie za pomocą nawiercania usuwa się samoczynnie nadmiar materiału w celu uzyskania wyrównoważenia. Obrobiony przedmiot poddany zostaje kontroli międzyoperacyjnej. Dokonuje się tutaj sprawdzenia wymiaru czopów metodą elektroniczno-pneumatyczną. Półfabrykaty talerzowych kół zębatych stożkowych przeznaczone do nacinania uzębienia za pomocą frezowania metodą Gleasona są podawane przenośnikiem na stanowisko robocze frezarki automatycznej. Podajnik przesuwa przedmiot do urządzenia chwytającego, który mocuje go w uchwycie frezarki. Po zgrubnym i wykańczającym nacięciu uzębienia urządzenie chwytające odmocowuje i zdejmuje, przenosi następnie do zasobnika części obrobionych.
Talerzowe koło zębate stożkowe i wałek zębaty stanowią współpracującą parę kół zębatych, która zostaje poddana automatycznej elektronicznej kontroli prawidłowej współpracy. Czujniki elektronowe i wskaźniki cyfrowe wykazują odchyłki od poprawnego kształtu ewolwenty zazębienia. Automatyczna obrabiarka wielowrzecionowa do obróbki otworów w kołach zębatych posiada stół obrotowy, który umożliwia automatyzację podawania przedmiotów na stanowiska obróbcze. Przedmioty o średniej wielkości mogą być podawane na stanowisko obróbcze za pomocą hydraulicznego, a następnie chwytaka. Przeznaczone do obróbki przedmioty drobne zmagazynowane są w zasobniku zwanym koszem. Przedmioty te pracownik umieszcza w zasilaczu zapewniającym ciągłość pracy półautomatu tokarskiego. Przenośnik podaje je na stanowisko obróbcze półautomatu tokarskiego. Szybkie mocowanie przedmiotu zapewniają uchwyty pneumatyczne wrzeciona. Po wykonaniu kolejnych operacji toczenia, wytaczania, dogniatania i rolowania jednej strony przedmiotu i otworu, rynienka ześlizgowa umożliwia przemieszczenie go do zasobnika części obrobionych. Do obróbki drugiej strony przedmiotu służy analogiczna obrabiarka półautomatyczna.
W procesie zautomatyzowanej obróbki skrawaniem stosuje się samoczynne usuwanie wiórów. Przedmioty obrobione umieszcza się w zasobnikach części gotowych do dalszego transportu. Automatyzacja obróbki skrawaniem ma na celu uwolnienie człowieka od pracy sterowania obrabiarkami i ograniczenie jego roli do ich uzbrajania, nastawiania lub zaprogramowania ich pracy oraz do ogólnego nadzoru, konserwacji i remontów. Korzyści automatyzacji to duże wykorzystanie możliwości obrabiarek, duże wykorzystanie powierzchni produkcyjnej zakładu, wysoka jakość wyrobów, mała liczba braków, dobre warunki pracy człowieka, wzrost bezpieczeństwa pracy. Automatyzacja obróbki skrawaniem polega m.in. na automatycznym ustawianiu, mocowaniu i wymianie narzędzi skrawających. Wymagania stawiane narzędziom w automatycznej obróbce dotyczą stabilnej ich pracy oraz dużej trwałości ostrza i sprowadzają się do doboru materiału na narzędzia, optymalnych parametrów geometrycznych ostrza i postaci wióra, skrócenia czasu przestojów związanych z zużyciem ostrza.